Czy polska prezydencja jest ważnym wydarzeniem dla Polaków?
Polska prezydencja w Unii Europejskiej będzie pierwszym w historii naszego narodu momentem, w którym Polska będzie miała realny wpływ na funkcjonowanie bardzo ważnej Unii Europejskiej, instytucji, która odgrywa jedną z pierwszorzędnych ról w świecie, a więc dzięki Unii Polska będzie mogła wpływać nie tylko na politykę w Europie, ale także mieć głos w polityce światowej. A jeżeli chodzi o kwestie związane z naszymi interesami, to to jest doskonały moment, aby kształtować listę spraw, którymi zajmuje się Unia. Tak zawsze jest, każda prezydencja tak robi. A my będziemy mogli po pierwsze lepiej, bardziej konkretnie zainteresować Unię Europejską polityką wschodnią. Po drugie, to będzie niezwykle ważny moment, w którym będzie negocjowany budżet na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Także będziemy mieli wpływ na kształtowanie się ważnej dla Polski, Polaków polityki rolnej, a więc te wszystkie kwestie, które są istotne dla nas, uzyskają dzięki polskiej prezydencji bardzo silne wzmocnienie w Unii Europejskiej.
Jaką rolę mogą odegrać polscy europosłowie? Czy i jak widzi pan swoje zaangażowanie?
Parlament Europejski jest takim miejscem, w którym koncentruje się dyskusja w sprawach dotyczących naszych narodów. To jest miejsce, w którym odzwierciedlają się różnego rodzaju poglądy, w którym krzyżują się opinie ze wschodu, z zachodu, z południa, z północy. Ale to jest także miejsce, w którym buduje się wspólna europejska opinia publiczna. I niezwykle ważny w tym kontekście jest głos Polaków, polskich parlamentarzystów, wszystkich frakcji, które są w Parlamencie Europejskim. Nasz głos jest głosem donośnym w wielu sprawach, takich jak kwestia spójności. Chodzi o to, aby Unia Europejska była nie tylko takim tworem rozwijającym się dzięki motorom gospodarczym w Niemczech, Wielkiej Brytanii czy, czy Francji, ale także, żeby Polska i inne kraje Europy Wschodniej mogły się lepiej przyczyniać do wzrostu gospodarczego na kontynencie. Chodzi o to, aby nie tylko polityka południowa wokół Morza Śródziemnego dominowała naszą politykę sąsiedztwa, ale aby Unia także interesowała się tym, co się dzieje w Kijowie. To są wszystko tematy poruszane w komisjach, na forum całego Parlamentu Europejskiego. W tym bierzemy udział, a więc mówiąc inaczej, polscy parlamentarzyści będą wzmacniali, będą wspierali politykę polskiego rządu i prezydenta.
Co decyduje o tym, że prezydencja jest dobrze albo źle oceniana przez eurodeputowanych? Jak działać, żeby nasza prezydencja była dobrze postrzegana?
Każda prezydencja ma swój program. To jest program przeważnie ambitny, chociaż dobrze jest mieć dwa, trzy punkty, które będzie chciało się przeprowadzić tak od początku do końca. Tak będzie również i w przypadku polskiej prezydencji. Natomiast to, w jaki sposób później już prezydencja jest oceniana, bardzo wiele zależy od wydarzeń, na które my nie mamy wpływ. Ja pamiętam okres wojny gruzińsko-rosyjskiej, kiedy Rosja dokonała inwazji na Gruzję, kiedy to było totalne zaskoczenie dla prezydencji francuskiej. Pamiętam kryzys gazowy, który z kolei był kolejnym zaskoczeniem dla prezydencji czeskiej. A więc ten czynnik niewiadomej zawsze istnieje i dobrze jest być przygotowanym, aby nie dać się zaskoczyć. Natomiast niezwykle ważne jest to, aby dobrze wybrać priorytety i aby wiedzieć, które z tych kwestii będzie można zakończyć sukcesem. Wtedy prezydencja jest uznawana za skuteczną.